Witam Was serdecznie. Mam na imię Sebastian, mam czterdzieści pięć lat, mieszkam w Kutnie. Dzięki Bogu jestem teraz tutaj, mogę do Was mówić, mogę Wam powiedzieć troszkę o sobie, mogę Wam powiedzieć, jak Bóg jest dobry i wspaniały, jak uratował mnie i wyrwał z sideł szatana. Jako młody człowiek dużo trenowałem. W domu, w domu pojawiał się alkohol, z którym nie potrafiłem sobie radzić. Ja zawsze, zawsze byłem daleki od tego, daleki od jakichkolwiek używek. Nigdy, nigdy nie chciałem mieć z tym nic wspólnego. No ale w życiu jest różnie. Jesteśmy tylko ludźmi, potykamy się. W wieku dwudziestu sześciu lat ożeniłem się, urodziła nam się wspaniała córka. Zacząłem, zacząłem gonić za pieniędzmi, wyjeżdżać za granicę. Zaczęło, zaczęło coś się psuć. Szatan przejął nade mną kontrolę. Zaczął mnie prowadzić nie w tą stronę, w którą, w którą, którą zawsze chciałem iść. Zacząłem nadużywać alkoholu. Pojawiało się go coraz więcej. Z każdego, każdego miesiąca było, było go coraz więcej. Tak naprawdę nie umiałem sobie z tym poradzić. Uciekałem od tego. Małżeństwo moje zaczęło się psuć. Zacząłem tracić kontrolę nad, nad swoim życiem. Stałem się, stałem się marionetką w rękach szatana. On, on robił ze mną, co chciał. Prowadził mnie, prowadził mnie tam, gdzie chciał. Było, było mi strasznie, strasznie źle z tym wszystkim, ale, ale cały czas, cały czas myślałem tylko o pieniądzu, o, o imprezach, o, o tym, jak się dobrze zabawić. Nie wiedziałem, nie wiedziałem tak naprawdę, co, co jest dobre dla mnie i traciłem wszystkie, wszystkie dobre wartości. Ten świat zasłaniał moje oczy. Prowadził mnie ku zatraceniu. Zacząłem pracować w kasynie, w ochronie. Tam, tam widziałem też, też bardzo dużo zła, które tak naprawdę zaczęło mi odpowiadać.
Wszelkie przekręty, prostytucja, hazard. To ciągnęło mnie w dół. Żona ciągle mi powtarzała, żebym z tego zrezygnował, żebym dał sobie spokój, ale to mi odpowiadało. Zaproponowali mi nawet, <clears throat> nawet pracę jako kierowca w burdelu. No ale odmówiłem. Odmówiłem i, i zerwałem, zerwałem z tym, bo, bo wiedziałem, że, że to się naprawdę źle skończy. Gdzieś, gdzieś, gdzieś jeszcze było opamiętanie. Wróciłem, wróciłem do Kutna. Tutaj, tutaj podjąłem kolejną pracę. Była to praca w spirytusowni, gdzie też, też sprzyjały mi warunki do tego, aby nadużywać alkoholu. Piłem, piłem go każdego dnia, wchodząc do pracy, wypijałem, bo koledzy, koledzy tak postępowali, tak robili. Byli to starsi koledzy. Ja byłem najmłodszy. Wiedziałem, że jak nie wypiję, to, to będzie coś nie tak, bo pomyślą, że, że komuś coś powiem, że, że jestem inny. Tak, tak się toczyło moje życie. W domu, w domu było coraz gorzej. Małżeństwo się zaczęło sypać. Traciłem, traciłem wszelkie nadzieje do tego, że, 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 że wszystko się ułoży. Za jakiś czas urodziła mi się druga córka, zmarła mi matka. To doprowadziło do tego, że, że straciłem, straciłem naj, najdroższą mi osobę, ale też, też zyskałem, zyskałem drugą, którą bardzo kocham. Kocham obydwie swoje córki. Alkohol tak strasznie zaślepił moje oczy. Tak strasznie zniszczył moje życie. Zniszczył mój dom, moją rodzinę. Zniszczył moje zdrowie, bo miałem też wypadek. Połamałem nogę w trzech miejscach. Chodziłem o kulach. Wszystko to doprowadziło do tego, że, że nie chciałem, nie chciałem już żyć. Miałem dosyć tego życia. Próbowałem się, próbowałem się zapić. Próbowałem się zatruć proszkami.
Wielokrotnie Bóg podawał mi rękę, ja tego nie widziałem, bo nie chciałem tego widzieć. Spałem na melinach, chodziłem po śmietnikach. Każdy śmietnik w Kutnie znam doskonale, bo byłem na nim przynajmniej kilka razy na dzień. Jadłem z niego, z niego też, też uzyskiwałem pieniądze na to, aby, aby mieć na alkohol. Chodziłem, żebrałem, byłem wrakiem człowieka. Miałem tak duże rany na ciele, że siadały mi muchy. Jak trafiłem do szpitala, lekarze, lekarze stwierdzili, że ja nie powinienem już żyć, że, że moje życie, moje, moje zdrowie jest, jest, wisi na włosku, że oni, oni nie, nie widzą, nie widzą żadnej nadziei na to, że, że, że będę żył, będę funkcjonował. Nie wiedzieli, jak mi pomóc. Zacząłem wołać, wołać do Boga, żeby coś, coś zrobił, coś zmienił, bo ja już sam nie potrafiłem. Ludzie podawali mi rękę, byłem na terapiach, miałem wszywki, które przepijałem albo wydobywałem sobie. Nie miałem już żadnej nadziei, nie miałem żadnej nadziei na to życie i nie chciałem już żyć. Zacząłem wołać do Boga. Boże, zrób coś, albo mnie zabierz stąd, albo, albo mi pomóż, bo tak dalej nie dam rady. Tak dalej nie potrafię żyć. Coś się zmieniło. Coś na kolejnego dnia coś się zmieniło. W moim sercu, w moim umyśle. Wróciła nadzieja. Wróciła pokora przede wszystkim. Zacząłem dochodzić do siebie. Zacząłem wracać do normalności. Wychodząc ze szpitala, byłem jeszcze w bardzo kiepskim stanie, ale z dnia na dzień moje życie zaczęło się zmieniać. Wiedziałem, wiedziałem, że to Bóg, że to Jezus jest, jest ze mną i że to On mnie pomógł, że On pomógł mi wyrwać się z tego, że obmył mnie z tego brudu, wyciągnął mnie z tego bagna. I małymi krokami zacząłem, zacząłem zmiany w swoim życiu.
Każdego dnia modliłem się, każdego dnia do Niego wołałem, każdego dnia Mu dziękowałem. W którymś momencie też spotkałem na ulicy osoby, które, które pokazały mi, że jest jeszcze nadzieja. Zaprowadziły mnie tutaj w Kutno, w Kutnie do, do miejsca, gdzie są grupy wsparcia, gdzie Janek Jędrzejczak z Zosią prowadzą, prowadzą punkt konsultacyjny, gdzie, gdzie można uzyskać pomoc, gdzie można uzyskać wsparcie. I tak zostałem. Miałem jeszcze, jeszcze po tym kilka upadków, ale to były, były krótkie, krótkie chwile. Wspierali mnie, pomagali mi we wszystkim, a Bóg dawał mi nadzieję. Poznałem, poznałem swoją obecną żonę, Anię. Teraz podążamy razem za Bogiem, razem się modlimy, razem uwielbimy Boga. Jesteśmy szczęśliwi tylko dzięki Niemu, bo tylko w Nim jest nadzieja. Tylko On tak naprawdę daje nam pokój, radość i miłość. Dlatego, <clears throat> dlatego jestem Mu wdzięczny całym sercem. I was, moi mili, zachęcam do tego, abyście zwrócili się, zwrócili się w górę, tam gdzie jest Bóg. Nie patrzcie, co tutaj na ziemi, nie patrzcie na ten świat, bo ten świat nas pogrąża. Ten świat daje zło. Ten świat nas okłamuje. Jest jeszcze nadzieja, kochani. Zaufajcie i podążajcie za Bogiem. Amen.